Hej, ja witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, dziś zagram sobie w Dead by Daylight naszym ukochanym killerem na Asylum i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dostałem laga, ale prawdopodobnie przez Discordance. O, pięknie, Boże! Jak pięknie, że myślałaś, że zdążysz, a to taka niespodzianka. O, widzę, że ktoś tam poszedł do tamtego dużego budynku. To szybko sobie pójdziemy. Lubisz szybko ściągać, co? Dziękuję za bardzo taktyczną paletę. Nie pójdziesz tam? Uuu, ciekawe. Oj, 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 oj. Poniosły mnie fantazję. Dobra. Dobra, dostał. To jest pięknie. Tą paletę sobie później zniszczę, kiedy już go dogonię. Nie wiem, co ty myślałaś. A na pewno nie to, że mi się wywiniesz. Dobra, zróbmy chociaż to. Nie, spier... z tą latarką. Ty, to jeszcze było? Hmm. Teraz, kiedy się patrzy, to magicznie nikogo nie ma, tak? Może zrobię genlocka? O! Dobra, musimy się z nim pogonić. Bo ten surf bardzo mnie wyprowadza z równowagi. Ona miała takiego farta wyleczeniowego, że to jest hit. Co jest? Ile mogę mieć? Dostała raz.
Ej, co jest? Dobra, nie możemy się z nim gonić, bo inaczej to my będziemy na minusie to cholernym. A to nie wiem, jak to trafiło, chyba że to był Dead Hard. No, to nie było traf. Czyż byłaś na haku, no ale co poradzę. A, ten tam jest. Eee, a tu jeszcze był jeden random, który był ranny i... Okej, zostawmy ich na razie. I skupmy się na genach, bo inaczej to my tutaj nie skończymy dobrze. Musimy dać kontrolę genów. W sumie jakby te trzy geny zostały tutaj i tam zostały zrobione, to byłoby zacnie. Wiedziałem, że będzie się robić. Kurde, nie... No kurna, wszystkich przeleciałem. Chodząc cały czas na rannego nigdy nie wygrasz. No, jaką to jest latarka, to ja nie wiem, bo to na pewno nie jest z Biedronki. Wypieprzaj mi stąd. Ha, dobrze ci tak. Jestem bardzo uradowany, że cię zabiję. O, Narihudu. Mmm. Szybko poszło. Dziękuję. Dzięki temu mają coraz mniejsze szanse przeżycia dzięki tym paletom. I przez okienko.
Dosięgnę. Ja nie mogę się z nią gonić dłużej niż kilka sekund. Tego nie widzieliście, zapomnijcie to. O, ruiny dalej nie została znaleziona. Tutaj też nikt nie robił. Ciekawe. Ale cztery geny w kwadracie. Tu też jest czysto. Ciekawe. O, patrzcie, kto tu jest. Nasza Megusta. Która gdzieś uciekła. O, bez shifta. Impressive. No, niestety wrąbałaś się. Nie, tamta była na haku, to nie. O, już kurno, mogłem. I przez okienko. Kur... Trochę mi przykro, że tak długo ją gonię. O! Kurde, mogę poczekać. No, a niestety zrobię to gena. A ty idziesz do haka. No, a do ściany nie ma. Latareczki. O, nie ma. Przykro mi, ale nie w tym odcinku. Już nie.
Pani też umiera. A gdzie jest nasz pan od latareczki? Bo z chęcią z nim porozmawiał na temat incydentu związanego z jego latarką w tym meczu. O! Znaleźliśmy. Je. Kurczę. Nie. Och, nie udało się. Gościu, zaczął mnie coraz bardziej denerwować. No i po tobie. Gdzie jest tam ta ranna? Me gusta. Mam nadzieję, że nie przyjdzie po ciebie. O, witamy! Okej. Starać się można. Ty co tutaj zawiśniesz? A my idziemy, może uda nam się za- zamknąć hacza, zanim odlecisz. Było ciężko, ale się udało. No i nie zdążyłem.